Kiedyś dużo mówiło się o tym, że niebo do Minecrafta musi zostać dodane. No bo skoro mamy piekło, to niebo też powinno być. Logiczne. Niestety nigdy się tego nie doczekaliśmy. W teorii. W praktyce istnieje mapa, wymiar eteru, czyli można powiedzieć, że w sumie chodzi o niebo. Były też różne modyfikacje, które dodawały niebo za darmo, a ta mapa kosztuje 46 zł. To więcej niż Minecraft kosztował na premierę. Więc, czy w cenie 46 zł dostaniemy coś, jak obiecują autorzy, co doda tyle rzeczy, by można było to nazwać pełnoprawną grą? Sprawdźmy to. Jak chcecie więcej testów map na moim kanale, to zostawcie łapkę w górę, bo te mapy trochę kosztują i to nie są darmowe odcinki. Dla mnie. A dla was tak, więc nagrodźcie to łapką w górę. Mapa aktualnie się pobiera, nie waży jakoś specjalnie dużo, co nasuwa wiele pytań. Ten widok wita nas po wejściu na mapę. Widzę od razu jakieś latające motyle, lekko się mapa mi ścina, ale to przez moje 96 chunków. Minecraft dlaczego? Mamy tutaj jakąś książkę, klikam ją i nic się o dziwo nie dzieje. Ej, co się dzieje? Dobra, jednak coś się dzieje. Walnęły pioruny, bloki spadają, portal się otworzył. Okej, wygląda na to, że portal działa i w sumie odpalenie tego było całkiem proste, więc wejdźmy do środka i przejdźmy się do nowego wymiaru. Wow, jaki w ogóle efekt teleportowania, coś oryginalnego. Uwaga, jesteśmy, a przed nami villager. Dostajemy achievementy, to są customowe achievementy. Dobra, co powie nam ten villager? Witamy w wymiarze aeteru, podróżniku. Weź tą mapę, będzie dobrym przewodnikiem. Okej, czyli mamy na lewo mapę, widzimy od razu jakiegoś latającego wieloryba, czy innego morskiego psa. I z tego co widzę, to cała mapa jest od razu zbudowana, co znaczy, że nie mamy tutaj możliwości przemierzania tej mapy w nieskończoność, bo ona się nie generuje, tylko po prostu istnieje. Ten coś tutaj nisko zleciał. Dobra, widzę jakieś nowe zwierzaki. Twórcy obiecują, że tutaj ponad 30 nowych mobów, co znaczy, że nowych mobów jest tutaj tyle, co w Minecrafcie mobów zwykłych. Słuchajcie, zacznijmy oczywiście od zebrania drzewa, no bo nie oszukujmy się, będziemy pewnie potrzebować podstawowych rzeczy, dlatego spróbujemy przetrwać dzisiaj w niebie jak najdłużej. No i dobra, zobaczmy, gdzie możemy iść. Możemy iść naprzód i dojść do innych biomów, więc na razie, słuchajcie, będziemy tylko podróżować. Zobaczymy, do czego dojdziemy. Jeżeli znajdziemy jakieś miejsce, to będziemy eksplorować, a ja widzę już coś przed nami. I to coś wygląda jak dom, a tam w tle też coś widać, tam jest takie coś. No to widać ewidentnie. Tutaj jeden ten się zbagował. Czy my możemy go bić? Czy on nas może bić? <gasps> O kurde, on nas może bić! Dobra, ja nie wiedziałem! Ej, dostałem jakiś efekt, dobra. Obraz mi się rusza, to nie wyszło za fajnie. Czy on nas będzie gonił? Nie, no mam nadzieję, że nie goni nas. Czy jest coś, co cię interesuje? Czy możemy z nim tradeować? Tak, może... Oj, kurde! Ten waleń! Ej, dobra, musimy się odsunąć. Musimy się gdzieś schować. Na przykład tutaj. O, i tu jest żelazo. Okej, to nam się może przydać. Czy na górze że coś będzie? Nie, nie ma nic na górze, więc są to zwykłe wioski villagerów. Z tym, że tutaj na przykład jest villager z mieczem. No domki są też zrobione customowo, ale jednak bardzo trzymają się tych klasycznych, co jest, jak myślę, na plus jak najbardziej. Ej, ten to jakiś, nie wiem, napakowany bardziej villager. Dobra, wieloryba już nigdzie nie ma, więc możemy chyba spokojnie tutaj przemierzać ten obszar. Żadnych itemów więcej też tutaj raczej nie znajdziemy, bo tak chodzę sobie od domku do domku i w sumie nigdzie nic nie ma. Za to możemy sobie wziąć łóżko, nie wiadomo kiedy się przyda. Oj, co to biega? To jest jakiś królik? Tak, to jest jakiś królik. Dobra, weźmy sobie też jedzenia trochę na podróż, no bo potem nie będziemy się skupiać na tym, by po prostu przetrwać, tak? Po prostu miejmy cały zapas wszystkiego pod ręką, bo nie wiadomo gdzie potem skończymy, ani w jak dużej potrzebie będziemy. Dlatego też marchewki zebrałem wszystkie. Strasznie dziwny jest ten Bedrock Edition. Ja mam wrażenie, że on się laguje, a to nawet nie jest na serwerze. To było chyba na tyle, jeżeli chodzi o tą wioskę. Chociaż to jest jeszcze jakiś... O, nie, dobra, tutaj to już nic nie ma. Tu jest jakiś cmentarz. Dobra, zbadajmy to. Czy to można... Nie, kliknąłem to prawym. O kurde, coś mi sobie wypadło. Czaszka i Glistering Heart, sorry. <laughs> Dobra, kolejne. Też nam tam coś wypadło. Kości Healing Kit, czyli tym prawdopodobnie będziemy się mogli uleczać. Przyda nam się. Kolejna rzecz to jest okej. Zbieramy dalej. No i dobra, jest git. W sumie nie widzę, byśmy tutaj mieli coś interesującego poza tym healing kitem. On się może faktycznie potem przydać. Nie wiem, czy to nie jest dobry moment. A co to? O, to też mamy jedzenie, okej. Czyli te tutaj owoce rosnące na drzewach nie są wcale atrapą, tylko je serio da się zbierać. Dobrze wiedzieć. Dobra, teraz patrząc na mapę, zaraz fast as flash. Ej, zaraz, czy my po piasku biegamy szybciej? Okej. Czy to nam da możliwość przeskoczenia aż tam? Nie wiem. Patrząc na tą mapę, to nie wiem za bardzo, gdzie jesteśmy. Dobra, tutaj jest znowu wieloryb. Mam nadzieję, że to nie ten, co nas gonił. To nie ten, prawda? Nie zaatakujesz mnie, prawda? Prawda? Dobra, zróbmy sobie crafting table. W ogóle te deski są inne niż zwykłe. Robimy pateki AR stick. Okej. No to zróbmy sobie... Zaraz, nie mogę z tego zrobić miecza? Że co? No dobra, to delikatnie pogarsza moją sytuację, którą mam aktualnie. Chyba że zdobędziemy cukier albo takie te. No dobra, czyli trzeba będzie się po prostu rozejrzeć za innymi surowcami. Żelazo w tym wymiarze jest, cóż, niepraktyczne na to chyba wychodzi. Czekajcie, ja mam pomysł. Zrobię tak, tutaj pyk. Dobra, doskoczymy, doskoczymy. Jest okej, jest okej. Czy tam doskoczymy? Oj, nie wiem, czy chciałbym tym ryzykować. Dobra, pyk, pyk. Pod nami są chyba chmury? Tak, to są chmury. Dobra, dostaliśmy kolejny achievement Gloomy Hills Discovered, czyli ten biom nazywa się Gloomy Hills. Wchodzimy jak najwyżej możemy, żeby oczywiście zbadać, gdzie się aktualnie znajdujemy, bo to miejsce nie wygląda, jakby miało tutaj coś ciekawego, a na pewno ma w sobie coś ciekawego, ponieważ no każdy tutaj biom został wybudowany i przygotowany ręcznie, co oznacza, że nie uświadczymy tej raczej typowej, randomowo generowanej nudy, że niby świat się cały generuje, ale wszystko jest takie samo. Tutaj ktoś o to wszystko musiał zadbać i właśnie o tym mówiłem. Jesteśmy na górze góry i teraz widzimy przed nami zamek, tam jest jakaś wioska, tam jest jakiś statek, tam jest jakaś wieża w ogóle, którą minęliśmy. Pójdźmy do tego zamku, który tam jest. Troszeczkę się boję, że możemy po prostu tam przyjść i zginąć, bo tego bym nie chciał. Generalnie moim challenge'em na dzisiaj byłoby to, żeby po prostu przetrwać jak najdłużej, ale rozejrzyjmy się jeszcze wokół. Co tutaj jest dookoła? No tutaj wydaje mi się, że stąd jesteśmy w stanie zobaczyć prawie całą mapę. Chociaż patrząc na to, zaraz tam są na lewo śnieżne tereny, a tutaj jest prawdopodobnie przed nami zamek, który widzimy na samym dole mapy. Ten zamek nie wygląda, jakby był jakiś, nie wiem, na przykład zły, to znaczy nie wygląda, jakby tam czekało na nas zagrożenie. Co to jest? Nie, to nic nie jest, to jest tylko kwiatek, okej. Więc doczłapajmy się tam.
To chyba powinno na spokojnie nam pójść, chociaż widzę, że tutaj musimy sobie delikatnie pomagać, bo ta ścieżka nie została zaprojektowana tak, że można było po prostu tam wskoczyć. A nie, tutaj są mob spawnery, czyli może jednak tutaj nam się coś może stać. Dobra, zrobimy tak, podchodzimy. Czy one się zespawnią? I co tutaj się zespawni? To jest dobre pytanie, nic się nie dzieje. Tam coś jest na środku. No dobra. Czy to jest arena? To niestety wygląda jak arena. Czy ja to jestem w stanie wziąć i uciec stąd? Szybko. Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Dobra, nie, ja stąd uciekam, ja stąd po prostu uciekam. Wynoszę się stąd. Elo! Elo, co to jest? To jest jakiś boss, prawda? To jest boss, prawda? Tak, to jest boss. O nie, o nie, to jest boss. Dobra, to jednak musimy stąd uciec. Szybko, dobra, ja... Nie! Brama się zamknęła! Oj, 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 oj! Dobra, tego się nie spodziewałem. Uciekamy więc tędy. Którąkolwiek drogą tylko możemy. On idzie za nami, czy nie idzie? Nie, nie idzie. On tutaj nie wejdzie, chyba. Więc my wyskakujemy tędy i słuchajcie, nawracamy się. Ja, słuchajcie, dobra, zobaczyłem co... O nie! Wypadłem poza obręb świata. I znowu jestem przed tym portalem. Tym razem, widzowie, nie dam się tak łatwo. Jest noc, więc pójdziemy spać. Jest rano, więc... Ej, tu jest brass ingot! Czyli z tego będziemy mogli zrobić jakieś rzeczy. Ej, to nice! Dobra, czyli możemy w końcu zrobić pierwszą rzecz. Teraz tak, wszystko przerobimy na deski. Co mamy jeszcze inny rodzaj drewna. Dobra, uwaga, robimy mieczyk. Jest, idealnie. Brass sword. Następnie, co możemy zrobić? Może kill off? Dobra, zróbmy kill off. Mając jeszcze trzy ostatnie, w sumie nie wiem, co teraz możemy... Ej, co jest? Musimy kłócać, żeby móc używać tego kilofa. Zaraz, czy jak stoimy, to nie możemy tego używać? Nie, no możemy. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, ale ten gość nam coś wcześniej proponował. I tutaj mamy, aha, receptury broni, coiny, healing kity, czyli wszystko to, co straciłem, spadając do przepaści. Co to jest? Ej, to jest królik ze skrzydłami. Dobra, co dostaniemy z niego? To jest... Ej, nie <laughs> mogę go trafić! Ej, co jest? Dobra, trafiłem go. Nic z niego nie dostałem. Pójdźmy więc teraz w kierunku tamtej wieży. Wydaje mi się, że tam też przyjaźni nie będzie, ale tym razem mamy przynajmniej czym się bronić. Przejść na drugą stronę niby jest wszędzie, a w praktyce to nigdzie. Dobra, tutaj spróbujmy. Okej, to się udało na farcie, ale się udało. I na drugą stronę, no i nice. Forgotten Discovered, czyli ten biom się nazywa Forgotten, czyli zapomniany. No w sumie troszkę to jak wygląda, jakby ktoś zapomniał tutaj sprzątać i odgrzybiać. Co to jest? Ej, yo. Okej, to jest jedna z najciekawszych rzeczy, jakie widziałem. Ej, co się... Jak tu się otwiera? Co się stało? Slider? Jaki slider? Jaki slider? O, tam coś jest! Co to jest? Co to jest? To wybiegło stamtąd! To stamtąd wybiegło! Dobra, słuchajcie, musimy jak najszybciej uciekać. Ile sił w nogach? On nas dogania! Co to jest za mob? Dobra, ej, tutaj... Ej, git, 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 tutaj są wieśniacy. Wieśniacy, pomóżcie nam, tu jest jakiś wąż! A pamiętajcie, wąż rzeczy jest niebezpieczny. Ej, melony. Jakieś dziwne. Szybko się rozwala. No dobra, to bierzemy. Wbijamy tutaj do domu, się schowamy. Może, mam nadzieję. Ej, czekajcie, wiecie co? Pójdźmy spać, pójdźmy spać. Może ten slider, jak będzie dzień, to się spali. Co się stało? <gasps> Czy on rozwalił ścianę tego domu? On rozwala ściany! No tego się nie spodziewałem. Mamy chyba prawo się nie spodziewać, że moby rozwalają ściany, tak? Gdzie on jest? Zniknął? A nie, on dalej za mną jedzie! Nie!
Nie, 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 nie. Tak się bawić nie będziemy. Słuchajcie, muszę gdzieś uciec. To jest ślepy zaułek, nawet nie mam gdzie uciekać. I tu jest jaskinia. Nie, to też jest ślepy zaułek. Dobra, zróbmy inaczej. Wychodzimy tędy, wychodzimy tędy. Damy radę? Damy radę. O nie, ale żem wyszedł. Żem wyszedł na skarpę. Jestem w najgorszej możliwej pozycji. Ja go słyszę. On tu jest gdzieś koło nas. Czy ja tutaj widzę jego cień? Tutaj coś jest. To jest jakiś błąd, który nam chyba pomaga w tej sytuacji. Dobra, bierzemy węgiel. Tutaj są jeszcze jakieś minerały. To jest złoto? Złoto? To... Oj, oj, prawie spadłem! Ej, dobra, bo on tutaj swoją twarz pokazuje. W sensie jego twarz przenikała przez to. Nie wiem, gdzie on jest aktualnie. Ale dobra, wiecie co? Mam nadzieję, że zostawimy teraz z tyłu. Dobra, a gdzie jest ta wieża, do której szedłem? Nie mam pojęcia. Za to wiem jedno. Trzeba wiać ile sił w nogach. Uff, udało mi się. Boss bar na górze znikł. Co oznacza, że powinniśmy mieć chyba teraz od niego spokój. A skoro on stąd wyszedł, to czy przypadkiem tamto miejsce, z którego go wywabiliśmy, nie zostało puste? To jest całkiem prawdopodobne. No to sprawdźmy to. Mam nadzieję, że będzie tutaj teraz pusto. Ej, dobra, bo to się zamknęło. Jak coś buduję, żeby stąd uciec? No tak średnio mamy, więc wykopmy coś. Czy ja właśnie oszukałem tą grę? Jeżeli tak, to naprawdę byłoby fajnie. Zmutowany melon. Czy on daje jakiś... Ej, kurde! On mi dał hunger! No i fajnie, teraz będzie tracić życie. Super, no świetnie po prostu. Super. Ale dobra, na szczęście chwilę to tylko trwało. Jesteśmy teraz bezpieczni. No te melony nie są chyba najlepszą alternatywą do jedzenia, jak nam tutaj zostaje. Już chyba wolałem mięso zombiaka. Ale tutaj, tak po prawdzie w środku, nic ciekawego chyba nie ma. Ewentualnie ciekawym może być ten kryształ, który tutaj się znajduje, ale nie wiem, czy jego można zebrać, czy co, nie wiem. Z tyłu tego czegoś jest jeszcze jakiś domek, taki totalnie wysunięty, więc mam wrażenie, że w nim może być coś ciekawego, ponieważ nie jest to, wiecie, jakiś domek z wioski po prostu, tylko jest jakiś specjalny domek, a w środku, dobra, w środku nie ma nic, czyli jest to po prostu zwykły dom. Tam też są wioski, dobra, czekajcie, zobaczmy naszą, aha, nie mamy teraz mapy. Czy mogło być gorzej? Tak! Mógł nas jeszcze zjeść ten wąż! O nie! Ja wiecie co, widzowie, nie wierzę. Ale odrodziliśmy się tutaj w wiosce, gdzie jest akurat ten wąż. Nie, nie, nie mówcie. Przez chwilę mieliśmy miecz, okej? Przez chwilę byliśmy prawie bezpieczni. I co to jest? To jest pierwszy raz kobieta villager. Pierwszy raz coś takiego widzę w Minecrafcie. Myślałem, że kobiet w Minecrafcie nie ma. A tu takie zdziwienie. Znalazłem portal, z którego przyszliśmy i tutaj przy okazji też były te takie, wiecie, posągi. Ja wcześniej nie wiedziałem, że to można zbierać, więc teraz zbierzemy tutaj wszystko, co ma nam do zaoferowania to. Czy to jest jakiś parkour, żeby tam wejść wyżej trzeba się przyparkurować, czy tylko mi się wydaje? Nie no, tam nie ma szans wskoczyć. Mógłbym się tam podbudowywać, ale w sumie dla zestawów leczących czaszek i kości to chyba nie ma sensu. Te zestawy leczące nawet nie są mi potrzebne w momencie, kiedy ja po prostu wypadam poza mapę. Kto by pomyślał, że największym zagrożeniem tutaj będzie wysokość, a nie potwory. Floating Hills Discovered. Dobra, czy jesteśmy w jakimś innym rejonie gór? Musimy się uważnie rozglądać. Obszary teoretycznie puste tak naprawdę zawsze mają coś na wyciągnięcie wzroku i właśnie tam jest na przykład taki domek, do którego prawdopodobnie możemy się dostać. I słuchajcie, im dłużej siedzę na tej mapie, tym bardziej intryguje mnie fakt, że tutaj można grać normalnie survival i Wydaje mi się, że może być to naprawdę świeże doświadczenie. Jeżeli byście chcieli serię z tego, no to oczywiście pokażcie to łapkami w górę, bo powiem wam, że to mogłoby być naprawdę ciekawe i świeże doświadczenie dla mnie. O, to jest jakaś skrzynia, lizaki, linka, no dobra. Bierzemy też łóżko, przyda się. Te budynki są naprawdę różnorodne. To znaczy nie jest to kopiuj wklej. O, co to jest? Dungeon Dagger? Czy to jest miecz, tylko mi się wydaje? Dobra, tutaj mamy Cooked Wagi Meat. Nie wiem, co to jest. Ogarniajmy dalej. Co się tutaj wszędzie kryje? Tutaj naprawdę można ciekawe rzeczy znaleźć. Słuchajcie, ja mam nadzieję, że to, co trzymam w ręku, to jest miecz, a nie jakaś roślina po prostu, bo no to wygląda tak dwuznacznie. Niby miecz, niby roślina. Nie wiem, co to jest finalnie. Przed nami jest jakieś ogromne koloseum. Ej, to jest chyba to złote, co było widać, tam coś lata nad tym. Nie, no generalnie mapa, powiem wam, naprawdę mi się podoba. Jest mega, ale to mega rozbudowana. Tutaj coś podejrzanie to wygląda, co nie? Tak jakby tutaj było coś ukryte. I to nawet nie jest kamień. No dobra, sprawdźmy to. Chociaż nie, okazuje się, że to faktycznie tutaj nic nie ma. Ej, a tutaj za to jest! Dobra, to są pomniki, to stąd możemy dostać jakieś znowu śmieciowe itemy. A kto wie, może jakieś coś nam fajnego z tego wypadnie. Chyba w międzyczasie doszedłem na jeden z krańców mapy i tutaj na górze widziałem, jest jakieś dziwne drzewo. Czy ono jest normalne? Takie jest złote. Złote drzewo na szczycie góry. Nie, normalne drzewo jednak. Ej, ale za tym coś jest! Ja cały czas tak mam. Wiecie, kiedy myślę, że w tym miejscu jednak nic nie ma, to okazuje się, że jednak są. Dobra, zobaczmy, co jest w środku tego budynku. Mam nadzieję tylko, że nie jakieś zagrożenie, bo tutaj o te zagrożenie jest bardzo łatwo. Dobra, otwórzmy tą skrzynię. O, Aurora Quartz Sword! Ale kozackie! Mamy, słuchajcie, tęczowy miecz. To w sumie broń obusieczna. Ten miecz od damage'a nawet nie można zobaczyć, ile zadaje, więc będziemy musieli to sami przetestować, a wydaje mi się, że ku temu jest chyba fajny powód. A powód jest prosty. Tam są jakieś moby, których wcześniej nie widzieliśmy i warto by było zobaczyć, co one dropią. Na ewentualną konfrontację jesteśmy w pewnym stopniu przygotowani, no bo ponieważ mamy w ręce coś więcej niż nic. A wiecie, zawsze patyk to lepsza broń niż... Zaraz, to są owce. Okej, dzień dobry pani owco. Czy mamy jakieś żelazo, że się oskubać? Nie mamy. Dobra, po prostu się jej pozbądźmy. Wypadła wełna i mięso. Czyli to jest totalnie zwykła owca, z tym, że wypada z niej wełna takiego koloru, jakiego ona jest, czyli niebieskiego. Tu jest inny piasek, który... Dobra, on nie daje nam szybkości. Bałem się, że nas może spowolnić, jeżeli nie wyskoczę, ale jednak jest wszystko jak najbardziej git. Wydaje mi się, że twórcy robiący tą mapę zrobili naprawdę kawał dobrej roboty, bo nie ukrywam, żeby znaleźć jakieś ciekawe miejsce, wystarczy przejść dosłownie Pół minuty. A to tyle co 10 TikToków, czyli dalej minus kilka szarych komórek. Dobra, co tutaj mamy? Żelazo w środku. No dobra, szkoda, że nie wcześniej, bo wtedy byśmy przynajmniej mogli ściąć te owce najpierw, zanim się ich pozbyliśmy. Mieszkańcy tej wioski wyglądają jakoś dziwnie inaczej, mam wrażenie. Jakby ich ubiór był bardziej fioletowy, chociaż ten w sumie wygląda tak samo. Zaraz, co możemy sprzedać za coiny? Walite Tears, czyli łzy kogoś chyba, z tego co rozumiem, bo tears są chyba łzy. Jestem prawie pewien, że gdybym zaatakował tu jakiegoś strażnika, no to pewnie by mnie stąd wynieśli w częściach. Dlatego nie będę żadnego strażnika atakował dla testa, a zamiast tego po prostu znajdźmy sobie miejsce, gdzie będziemy mogli poczekać do rana. Następnie udajmy się na szczyt tej góry, co wcale nie jest prostym zadaniem w sumie. Ale widzicie, profesjonalny Minecrafter zawsze jakoś sobie da radę, nawet bez podsadzania się blokami. Dobra, co mamy tutaj na górze? O, proszę bardzo, tutaj też coś jest. Tutaj jest po prostu jedna rzecz na drugiej cały czas. Tutaj będą pewnie... A nie, myślę, że tutaj będą te posągi takie. Ale dobra, tutaj jednak nic nie ma. Więc po prostu udajmy się do tamtego koloseum. Prawdopodobnie po to zostać rozszarpanymi na strzępy, ale zobaczymy przynajmniej A, co tam jest i B, co jest po drodze. Sprawdzimy także, czy będziemy mieli jakieś trudności z dotarciem tam, czy samą trudność spotkamy dopiero na miejscu. Okej, tutaj w ogóle są chmury jakieś stałe i one, nie wiem, czy może po nich chodzić, czy nie. Dobra, tutaj mamy duży problem, więc weźmiemy sobie troszeczkę dirta stąd. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, chyba tam doskoczymy na luzie, nie? Dobra, to doskoczymy. Nawet nie dostaliśmy żadnego damage'a. Ej, co to jest? Halo, halo! To wygląda jakieś diamenty podejrzane. Jednakże boję się... Teraz tu jest żelazo. Coś wygląda jak kamień. No dobra. Słuchajcie, spróbujmy to wykopać. Zobaczymy, co z tego będziemy mieć. O, mamy... A, chciałem powiedzieć, że mamy kilof żelazny. Ta, nie mamy nic. Tam są też jakieś minerały. Ręką to zebrać? No, trochę nie wydaje mi się, że to był dobry pomysł. Wiecie co? Ja to tutaj zostawiam. Nie mam zielonego pojęcia, co jest nam potrzebne do tego, by zrobić jakikolwiek kilof. Na pewno nie mamy niczego takiego przy sobie, a to miejsce, im dłużej na nie patrzę, tym bardziej mam wrażenie, że ono jest jakimś długim korytarzem, w którym pewnie będzie masa mobów i bossów, no bo jakby jest to koloseum końcowe, ale do koloseum prowadzi taki długi szlak murów, co chyba jednoznacznie wskazuje na to, że tam będzie więcej wyzwań, aniżeli jakiś, powiedzmy, tylko boss. O, tutaj mamy znowu jakieś latające te. Ciekawe, co z nich wypada i czy coś w ogóle wypada. O, wypada! Co to jest? Tinker Dust. Ty, zaraz. Czy z innych kolorów tych motyli będziemy dostawać dust innego koloru? Co pamiętam, to w craftingu było coś o właśnie tym proszku, ale co dokładnie, to nie wiem. Za to wiem jedno. Chwila, moment, jesteśmy w kolejnym miejscu. Co tutaj mamy? Książka zaklęta Fortuna 3. Okej. Nice, nice to know. Słuchajcie, mam głębokie przekonanie, że żeby naprawdę zaznać tej mapy, to trzeba po prostu na niej zagrać klasycznego survivala. Bo eksploracja eksploracją jest całkiem okej. To znaczy, tyle rzeczy można spotkać na drodze, że człowiek się nie nudzi. Ale za dużo tu jest rzeczy, żeby po prostu wszystko to odkryć, chodząc dziko po mapie, tak jak ja teraz. Jednak potrzeba trochę czasu, żeby chociaż dowiedzieć się, jak zrobić podstawowy kill-off, a Sam ten fakt sprawia, iż jestem w stanie uwierzyć, że ta mapa jest w stanie zagwarantować kilkadziesiąt, jak nie kilkaset godzin gameplayu. Całkowicie świeżego. I wiecie co? Tą mapę polecam. Tak samo jak wam, żeście zostawili łapkę w górę. Pamiętajcie, filmy są codziennie, więc widzimy się już jutro w kolejnym odcinku na moim kanale. Yo!